Z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku życzymy wszystkiego najlepszego dla prezydenta i premier rządu polskiego.
I życzymy Państwu normalności, szacunku i miłości.
Z okazji zbliżających się świąt i, i Nowego Roku chciałbym najserdeczniej życzyć prezydentowi i rządowi Polskiej Rzeczypospolitej sukcesu w przeprowadzaniu zmian pozytywnych w naszym kraju. Dziękuję.
Prezydentowi Najjaśniejszej Rzeczypospolitej oraz rządowi pani Beaty Szydło i całej Zjednoczonej Prawicy z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzymy sukcesów w reformowaniu naszej ojczyzny. Zakończę cytatem z Wyspiańskiego. Jest tyle sił w narodzie, jest tyle mnogo ludzi. Niechże w nie duch Twój wstąpi i śpiące niech pobudzi. Drodzy rodacy, to do Was.
Jestem mężem tej niewiasty, która przed chwilą się wypowiedziała. Mam lat dziewięćdziesiąt i z Polski musiałem piechotą uciekać przed wojskiem rosyjskim. Dzisiaj jestem na obczyźnie, ale moim marzeniem jest powrót do tego miejsca mojej młodości i członkostwa w polskim wojsku. Niech Pan Bóg pozdrowi ekscelencję.
Z okazji świąt i zbliżającego się Nowego Roku całej Polsce i panu prezydentowi życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego, wytrwania i siły, przede wszystkim siły wytrwania w tym, co się dzieje w naszym kraju.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia składamy najlepsze życzenia dla prezydenta rządu w Polsce i życzymy wielu sukcesów na drodze przemian, które zostały zapoczątkowane.
Wszystkim Polakom życzymy wiary, nadziei, miłości.
W związku z zbliżającymi się świętami, które są tymi najbardziej polskimi, najbardziej odczuwanymi w naszych sercach, nawet daleko od kraju, chcemy na ręce pana prezydenta i rządu Rzeczpospolitej Polskiej złożyć serdeczne życzenia świąteczne dla całego narodu, narodu polskiego, naszych rodaków w kraju, jak również poza granicami. Poza granicami.
Myślami i sercem jesteśmy z wami, drodzy rodacy.
Z okazji świąt, zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia panu prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej i rządowi polskiemu i chciałbym życzyć wam wszystkim wytrwałości w tym, co zaczęliście, w, w dokończeniu pozytywnych reform w naszym kraju. Dziękuję bardzo i życzę wam wszystkiego najlepszego.
Z Ottawy, z Kanady, panu prezydentowi Rzeczypospolitej,
Pani premier, polskiemu rządowi,
posłom, politykom Zjednoczonej Prawicy w Polsce.
panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, jesteśmy tutaj w większości, my Polacy mieszkający za granicą, jesteśmy z wami w tych trudnych, ale jakże zaszczytnych chwilach naprawiania Rzeczypospolitej. Nie dajcie się, trzymajcie się, dlatego że racja jest po waszej i po naszej stronie.
Wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego najlepszego z okazji nowego dwa tysiące szesnastego roku. Chciałam Państwu przeczytać, co najprawdopodobniej najlepiej odda przynajmniej moje uczucia w stosunku do tego, co Państwo robicie, w jaki sposób Państwo doprowadzacie Polskę do normalności. Więc nie dość gościa czekać, nie dość i zaprosić. Trzeba czeladkę zebrać i stoły pownosić. A przed ucztą potrzeba dom oczyścić z śmieci. Oczyścić dom, powtarzam, oczyścić dom, dzieci.
Kiedy upieczysz już świąteczną babkę, zawieś proszę na choince błękit śniegu tamtych lat, cień latarni na chodniku, dzwonek tramwaju i ciepło naszych rąk z czasów, kiedy byliśmy cicho, sobą tylko bogaci. A na szczycie obok anioła powieś zmierzch grudniowy, co spał na fotelu puszystym spokojem. Szelest przewracanych kartek, lodowe kryształy nut.
I to jedno, uroczyste zachwycenie popołudniem zwyczajnego dnia. Jest przecież cicha, jest święta. Zawirują pośród igliwia nasze senne niedziele, czwartki w błyszczących papierkach i zadumane piątki. A na samym dole, przy szopce, zakołysze się cień twojego uśmiechu, zanim spłynie łagodnie, miło puchem po gałęziach, w tą świętą, w tą cichą. Ja rozwinę tymczasem wysoko od czubka łańcuch kolorowy, posklejany z dni, które pogubiły się nam gdzieś, kiedyś, pomiędzy wiosną a jesienią, w jakimś sklepie pełnym hałasu, na jakimś jarmarku, w szarym smutku martwej ulicy. Zapalę też gwiazdy świec z ciepła naszego spojrzenia. Niech się jeszcze tlą trochę, niech jeszcze cierpliwie nie gasną, a pod choinką ułożę godziny, dni, lata, przewiązane zieloną wstążką, chwile, które mamy tylko dla siebie, szeleszczące niespodzianką tajemnicą, w tak cichą, w tak świętą. I może wtedy, kto wie, może narodzi się nam na nowo dobrocią wieczoru i milczeniem nadziei, szumem sosen w lesie, zapachem porannych mgieł nad miastem, żarem górskiego ogniska i znajomym błękitem księżyca. Sam Pan Jezus, sam Bóg na dnie serca. Bo bez Niego, bo bez tego, bo bez Ciebie, bo beze mnie i bez naszego dziecka nie będzie przecież ta noc ani cicha, ani święta. Dobrze, że się Jezu na Podhalu rodził, będzie z białych portkach i w cucheńce chodził. Zaśmiał na głowusi z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda. Zaśmiał na głowusi z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda. A gdy se podrośnie z Jezusicku słodki, pokażemy tobie, gdzie rosną sarodki. I złote leluje dla matusie twojej. Hej, kolenda, kolenda.
I złote leluje dla matusie twojej. Hej, kolenda, kolenda. A gdy se podrośniesz, Jezusicku mały, będą tobie hale i góry śpiewały. Rozstań razem z nami między górolami. Hej, kolenda, kolenda. Zostań razem z nami między górolami. Hej, kolenda, kolenda. Mały Jezusicek rączkę swą podnosi i o szczęście ludu Pana Boga prosi. Co by my tak żyli, jak w niebie anieli. Hej, kolenda, kolenda. Co by my tak żyli, jak w niebie anieli. Hej, kolenda, kolenda.